Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie i dzisiaj wieczorem, a jest godzina 21:30, już mam czas dla Was, bo jak wiecie, jestem w pracy, a bardzo się chciałam z Wami spotkać, bo chciałam przeczytać Wam list, list jaki otrzymałam od Magdaleny. Bardzo ciekawy, chciałam się podzielić swoją historią. A właściwie przygodą, którą miała jaka opiekunka. Przechodzimy do listu. Dzisiaj sobota. Planowałam w połowie września być już w pracy. No ale najpierw te upały. W ubiegły weekend chciałam odwiedzić dzieci. Tak jedno, jak i drugie, zobaczyć się z wnukami, a mam ich cztery sztuki. Ale powódź mi te plany pokrzyżowała. Strasznie dużo nerwów mnie kosztowała ta sytuacja, zwłaszcza o rodzinę, i dom syna się bałam, bo oni mieszkają w widłach Odry i Widawy. Żeby nie ten zbiornik, braci Bożu, to całe osiedla nowych domów, pod Wrocławiem stałyby pod wodą. Tego się nie da opisać. Człowiek jest bezradny. Jak tu pomóc, ale do rzeczy. Przez dwie dekady pracy w opiece nazbierało się tych doświadczeń i odgrażałam się, że opiszę to kiedyś, jak już to wydam książkę taka jedna historia, którą opowiadałam i w firmie, i chyba też każdej mojej zmienniczce ku przestrodze. U pani E pracowałam przez 7 lat. Pani była już wiekowa, 20 lat po wylewie i sparaliżowana prawostronnie. Czułam wielki respekt. Ta kobieta Trzymała dietę, która teraz nazywa się postem przerywanym. Po godzinie 15 już nic nie jadła. Przez 7 lat, pewnie i dłużej to trwało, do tego spała w zimnicy, do pierwszych mrozów przy otwartym oknie, a przez całą zimę bez ogrzewania w sypialni. Chciałabym mieć taką siłę woli. Lewą stronę ciała ćwiczyła trzy razy dziennie. Tak z moją pomocą, jak i sama. Myślę, że dlatego byłam jej ulubioną opiekunką. Pochętnie towarzyszyła jej w spacerach, na które jeździła wózkiem akumulatorowym. Ona na wózku ja Rowerem. I tak po tych wszystkich okolicznych polach i lasach jeździłyśmy codziennie, kilometrami. Sytuacja zdarzyła się pod koniec listopada. Dodam, że było to wiele lat temu, kiedy na tych wszystkich moich pauzach uprawiałam jogging, Biegając po 10 km dziennie. A teraz. Teraz już nie mam takiej kondycji. Był ostatni czwartek listopada, godzina 16. Jedziemy ścieżką wzdłuż kanału Dortmund-Ems. Ja na rowerze przodem, pani e wózkiem za mną. Miałam nakazane jechać 5 metrów z przodu, bo podopieczna nie dowidziała, ale nie chciała się do tego przyznać. Zachodziło słońce. Możliwe, że ją w tym momencie oślepiło. Może się zagapiła. I nagle słyszę dziwne wołanie, jakby ratunku. Rzuciłam rower. Na szczęście w ostatniej sekundzie dopadłam tego wózka i wyłączyłam silnik. E! Już zjechała ze skarpy, i koła wózka zatrzymały się centymetry nad wodą. Woda w tym miejscu miała 6 metrów głębokości. I co dalej? I co dalej? Wołamy ratunku! Jeszcze było widno, ludzie spacerowali z psami, z kijami. Wózek był starego typu ważył z akumulatorem ze 100 kg. Pani E, zapakowana w śpiwór, od stóp po pachy zresztą sparaliżowana nie było szans, żeby zeszła z wózka. W ciągu kilku minut zebrało się kilka osób. Ale oceniłam, że nie dadzą radę tych 200 kilo wyciągnąć na tak stromą skarpę. Ktoś zadzwonił na numer alarmowy. Zamiast straży pożarnej przyjechały dwie karetki pogotowia. Było nas już dziewięć osób, kiedy odważyłam się zwolnić hamulce u wózka. I szczęśliwie. Wyciągnęliśmy ten wózek na ścieżkę. Z takimi historiami mamy też do czynienia. Magdalena, pozdrawiam. Dostałam taki ładny mail, taki ładny list na mojego maila od Magdaleny. Magdalena chciała, żebym właśnie z Wami się podzieliła. Tą przygodą, jaką miała, ze swoją podopieczną. Zobaczcie, jak różnie bywa. Jakie są koleje losu, jakie czekają niebezpieczeństwa w każdej chwili, jak trzeba szybko reagować, szybko myśleć, mieć w tym wszystkim szczęście. Dobrze, że Magdalena miała szczęście i ta pani E też. Całe szczęście, że byli ludzie, którzy pomogli, że wiedziała, kiedy ten wózek uruchomić, jak, jak działać tym hamulcem. Ja nigdy nie miałam do czynienia z wózkiem akumulatorowym, oczywiście z takim wózkiem inwalidzkim, tak, ale nigdy właśnie z takim akumulatorowym, kiedy widziałam, jak ludzie jeżdżą na tych wózkach. Ale no, podziwiam tutaj Magdalenę, podziwiam jej szybkość działania, szybkość orientacji i podjęcie właściwej decyzji. Super dziewczyna, na pewno jest świetną też opiekunką i zobaczcie, jakie mogą być różne sytuacje, jak nasza praca jest naprawdę bardzo odpowiedzialna, bardzo pomocna dla wszystkich ludzi. Zwłaszcza dla tych starszych, przy których my jesteśmy. Więc pozdrawiam Was, wszystkie moje ukochane opiekunki i oczywiście wszystkie inne dziewczyny, które nie są opiekunkami, ale nas tutaj oglądają i na pewno by sobie też poradziły w takiej trudnej sytuacji. Na pewno miały podobne sytuacje, może nie z wózkiem inwalidzkim, ale na przykład z wnukami czy z dzieciakami swoimi czy coś i też musiały szybko reagować. Dlatego wszystkie Was pozdrawiam i do następnego spotkania. Piszcie, piszcie tutaj na mojego maila, opowiadajcie jakieś właśnie takie fajne przygody, fajne Wasze historie, którymi chcecie, chcecie się podzielić tutaj właśnie z nami. To jest tak miłe i, i tak ciekawe. A ja już kończę, bo jest dosyć późno. Pozdrawiam Was i do następnego spotkania. papa